Dzień dobry, szanowne panie. Do naszego powrotu z urlopu macierzyńskiego pracodawcy nierzadko przygotowują się kilka dobrych miesięcy. Mają wyznaczony budżet. Panie z kadr piszą do nas, kiedy wracamy, kiedy wyślą nas na badania lekarskie. A czy my jesteśmy tak dobrze przygotowane? Czy my wiemy, kiedy należy złożyć wniosek o 7/8, żeby nie zrobić tego za wcześnie? Piotrze, jak dokładnie wygląda ten nasz plan B na powrót do pracy?
Bo dobry plan to podstawa, żeby idealnie wyczuć moment, w którym powiemy w firmie o ciąży, żeby wiedzieć, co zrobić, gdy o ciąży dowiemy się już w okresie wypowiedzenia, żeby idealnie ułożyć w czasie urlop rodzicielski, urlop wypoczynkowy, wniosek o obniżenie etatu i urlop wychowawczy, żeby przejść bezboleśnie przez spotkanie zwolnieniowe. Zapraszamy Was do wysłuchania trzech najbliższych odcinków w ramach naszego cyklu podcastów o urlopach rodzicielskich.